Ja chciałem zapytać pana marszałka, bo pan marszałek mówił tutaj o przestrzeganiu praworządności, że Polska ma z tym problemy. Panie marszałku, jakby pan marszałek był uprzejmy nam powiedzieć, jak w Polsce się wybiera sędziów i jak w Niemczech się wybiera sędziów.
Adam Jarubas.
Ja myślę, że element praworządności w Polsce jest dzisiaj o tyle istotny, że tak naprawdę zdecyduje o tym, czy te szanse, czy te programy, o których rozmawiamy. Państwo podczas ostatniej konwencji zaprezentowaliście nowe programy, prawda, dla świnek,
Ja nie pytałem o świnki, tylko jak w Niemczech się sędziów wybiera.
dla krów. Ja już zaraz odpowiem, ale jeśli chodzi o sędziów, to, co żeście zrobili z polskim systemem
Czy pan wie, jak się wybiera sędziów w Polsce i jak w Niemczech?
sądowniczym, który przez zdominowaną
Jak się wybiera sędziów?
No właśnie.
przez Krajową Radę Sądownictwa, którą żeście ustanowili w dużej części w oparciu o rekomendacje, których nie wiemy, kto składał, to jest złamanie tej zasady praworządności.
Jak się wybiera sędziów?
No to w ostatnim zdaniu.
Dzisiaj
Panie marszałku, czy pan wie, jak się
Odpowiedź.
nie wiem, jak się wybiera
sędziów w Niemczech?
sędziów w Niemczech, natomiast to jest pewnie specjalizacja pana ministra. Ja wiem,
Odpowiadam, tylko dwa słowa jeszcze się odniosę. Jak państwo widzicie, najpierw stawia się zarzut, że łamiemy praworządność, jeżeli chodzi o sposób wyboru sędziów, a się okazuje, że potem przedstawiciele Koalicji Europejskiej nie wiedzą nawet, jak wybiera się sędziów w innych państwach Unii Europejskiej, szczególnie w Niemczech. I to najlepiej pokazuje, że te zarzuty są po prostu puste.